Opanuj sztukę wewnętrznego spokoju L12. Zasad stoickich. Niezbędne. Bądźmy szczerzy. Twoje życie jest pełne rzeczy, które po prostu ci nie służą, przeszkadzają ci i kradną twoją energię. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego wciąż to wszystko nosisz ze sobą? Czasami największym aktem buntu nie jest robienie hałasu, ale ciche eliminowanie wszystkiego, co nam nie dodaje. Toksyczne relacje precz, autodestrukcyjne nawyki również. I nie, nie musisz robić z tego spektaklu ani czekać na czyjakolwiek aprobatę. W dzisiejszym filmie nauczę cię, jak podążać za radą filozofii stoickiej. Puść to, czego nie możesz kontrolować i uwolnij się. Bo przyjacielu, życie jest zbyt krótkie, aby być uwięzionym w oczekiwaniach innych. Pokażę ci krok po kroku, jak wyeliminować 12 rzeczy, które bez wątpienia zamieniają twoje życie w chaos. Nie tylko fizyczny, ale także mentalny. Te rzeczy niszczą cię, zanim jeszcze to zauważysz. A jeśli nie zadziałasz, możesz stracić coś jeszcze ważniejszego. Twój spokój. Dlatego zacznij dzisiaj, w ciszy i bez wymówek. W końcu to, co zostawiasz za sobą, mówi o tobie więcej niż to, czego próbujesz się trzymać. Czy jesteś gotowy, aby naprawdę zacząć żyć? Ale zanim zaczniemy, zwróć uwagę na tę historię, która pomoże ci lepiej zrozumieć mądrość zawartą w tym materiale. W małej wiosce nad brzegiem morza żyła młoda rybaczka o imieniu Helena. Była znana ze swojej umiejętności żeglowania po najbardziej wzburzonych wodach i niewiarygodnej zdolności do łowienia ryb w najtrudniejszych dniach. Jednak przez lata Helena zgromadziła wielką ilość zniszczonych sieci i narzędzi, których już nie używała, ale z czystego przyzwyczajenia je trzymała. Za każdym razem, gdy wypływała w morze, przestrzeń w jej małej łodzi była wypełniona rzeczami, które przeszkadzały w jej pracy. Pewnego dnia, gdy przygotowywała się do długiej podróży po oceanie, utworzyła się potężna burza. Fale uderzały w jej łódź i zauważyła, że nadmiar rzeczy, które ze sobą niosła, ogromnie utrudniał jej zdolność do manewrowania. Przez godziny walczyła z burzą, ale czuła, że to nie tylko fale były jej wrogiem, ale niepotrzebny ładunek, który niosła. Na skraju rozpaczy Helena podjęła trudną, ale konieczną decyzję. Zaczęła pozbywać się tego, co nie służyło. Najpierw wyrzuciła zniszczone sieci, potem stare i zużyte liny, a na końcu nawet niektóre przedmioty, które trzymała z przywiązania, ale które nie były użyteczne. Z każdą rzeczą, którą puszczała, jej łódź stawała się lżejsza i mogła lepiej manewrować. Fale pozostały silne, ale Helena już nie czuła się uwięziona ciężarem przeszłości.
Dzięki tej postawie udało jej się utrzymać na powierzchni i w końcu, gdy burza minęła, wróciła do portu. Była wyczerpana, ale bezpieczna. Gdy jej koledzy rybacy zobaczyli ją wracającą, zapytali, jak przeżyła burzę. Helena z spokojnym uśmiechem odpowiedziała: są chwile w życiu, kiedy trzymamy się rzeczy, których nie potrzebujemy. Przedmiotów, wspomnień lub ludzi, którzy tylko dodają ciężaru naszej podróży. Tylko wtedy, gdy zdecydujemy się puścić niepotrzebne w ciszy i bez dramatu, znajdziemy wolność, aby iść naprzód z większą łatwością. Morał tej historii jest taki, że w życiu jest wiele rzeczy, które musimy wyeliminować w ciszy, aby iść naprzód. Czasami ładunek, który nosimy, uniemożliwia nam płynięcie z lekkością, a tylko puszczając ten ciężar, możemy odkryć naszą prawdziwą ścieżkę. Zanim zaczniemy od pierwszej lekcji, jeśli uznasz ten typ filmu za przydatny, zachęcam Cię do subskrypcji kanału i aktywacji powiadomień, aby być na bieżąco z nowościami. Zaczynajmy! Zasada pierwsza. Strach przed opinią innych. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile decyzji w twoim życiu zostało podjętych ze strachu przed tym, co inni mogliby pomyśleć? Ten strach, który przenika skórę, który powstrzymuje cię przed byciem sobą, jest jak życie na ciągłej scenie pod krytycznym spojrzeniem publiczności, która w rzeczywistości nawet na ciebie nie zwraca uwagi. Wiesz dlaczego? W większości przypadków ludzie są zbyt zajęci radzeniem sobie z własnymi niepewnościami, aby cię osądzać. Mimo to się paraliżujesz. Strach przed osądem innych jest jak cichy pasożyt, który żywi się twoimi marzeniami, przylgnie do twoich pleców i szepce do ucha za każdym razem, gdy myślisz o zrobieniu czegoś innego lub odważnego, co inni pomyślą. I nagle zmieniasz kierunek. Dostosowujesz swoje życie do tego, co uważasz, że inni od ciebie oczekują. Jaka ironia. Spędzamy tyle czasu martwiąc się opinią innych, że nie zdając sobie sprawy, przestajemy żyć życiem, które naprawdę chcemy. Ten strach popycha nas do zadowalania ludzi, którzy często nawet nie są częścią naszego prawdziwego życia. To tak, jakby nasz kompas był źle ustawiony. Zamiast podążać na północ naszej intuicji, podążamy na południe dyktowane przez społeczeństwo. Nosisz maskę, która najlepiej pasuje do oczekiwań chwili. W pracy, z przyjaciółmi, nawet w mediach społecznościowych. Ale gdzie jest prawdziwe ty? To, które jest ukryte pod warstwami fałszywych uśmiechów i pożyczonych opinii. Czasami strach przed tym, co powiedzą, jest jeszcze bardziej subtelny.
Przebiera się za ostrożność. To nie jest odpowiedni moment. Może nie jestem wystarczająco dobry. Wymówki zamaskowane jako mądrość, które w głębi ukrywają tego samego potwora, strach przed osądem innych. I tymczasem marzenia są archiwizowane, czekając na lepszy moment, który nigdy nie nadchodzi. Aby raz na zawsze wyeliminować ten strach, musimy praktykować filozofię stoicką. Stoicy uczą, że nie możemy kontrolować tego, co inni o nas myślą, ale możemy kontrolować to, jak na to reagujemy. Brzmi prosto, ale nie jest. Wymaga ciągłego ćwiczenia, introspekcji i odwagi. Chodzi o nauczenie się życia dla siebie, podejmowania decyzji, które czynią cię szczęśliwym, a nie tylko zadowalają innych. Życie jest zbyt krótkie, aby żyć w cieniu opinii innych. Dobre ćwiczenie to zacząć ciche eliminowanie rzeczy, które nie wnoszą wartości do twojego życia, tych, które są tam tylko po to, aby zadowolić innych. Czy czujesz się zobowiązany do utrzymywania pewnego wizerunku? Czy wybrałeś karierę, która cię nie satysfakcjonuje, ponieważ wydawała się właściwym wyborem? Uwolnij się od tych kajdan. Zacznij od małych decyzji. Powiedz nie zobowiązaniom, których nie chcesz podejmować. Zrób coś, co zawsze chciałeś, ale bałeś się przez to, co inni mogliby pomyśleć. Każde małe działanie będzie krokiem w stronę wolności. Nie będę kłamać, nie jest łatwo. Będą dni, kiedy ciężar osądu innych będzie wydawał się przytłaczający. Ale w tych momentach pamiętaj, za każdym razem, gdy wybierasz życie zgodnie z tym, co myślą inni, tracisz kawałek tego, kim naprawdę jesteś. To rodzaj powolnej i cichej śmierci, której możesz uniknąć, jeśli masz odwagę być wiernym sobie. Więc zacznij eliminować te rzeczy w ciszy. Nie musisz ogłaszać tego światu, po prostu zostaw to, co nie jest twoje, co nie należy do twojej esencji. Naucz się ufać własnemu osądowi i bardziej cenić to, co myślisz o sobie, niż to, co inni mogą myśleć, bo na koniec dnia jedyną osobą, której jesteś winien wyjaśnienia, jesteś ty sam. Jak powiedział Carl Jung, wolność zaczyna się w momencie, gdy przestajesz się martwić o to, co inni o tobie myślą. Zasada druga. Toksyczne relacje. Jest takie powiedzenie, które uwielbiam. Nie ma gorszego ślepca niż ten, który nie chce widzieć. Jestem pewien, że już to słyszałeś, prawda?
Co ciekawe, często stosujemy tę selektywną ślepotę do naszych własnych relacji. Przyzwyczajamy się do radzenia sobie z ludźmi, którzy w jakiś sposób zabierają nam więcej niż dają. Tak, mówię o tych toksycznych relacjach, które nieświadomie powoli drenują twoją energię. A co najbardziej ciekawe, często się ich trzymasz, jakby były niezbędne. Nie mówię tylko o związkach miłosnych. Toksyczne relacje mogą być wszędzie. W rodzinie, w grupie przyjaciół, w pracy. A co najciekawsze, nikt nie zmusza cię do ich utrzymywania. Ale tu jesteś, tolerując w ciszy, jakby puszczenie było obrazą dla świata. Dlaczego to robimy? Może dlatego, że nauczono nas, że zrywanie więzi jest oznaką słabości lub braku wrażliwości. Jakby eliminowanie kogoś z twojego życia było aktem okrucieństwa, kiedy w rzeczywistości może to być największy gest miłości własnej, jaki możesz wykonać. Wprowadźmy trochę filozofii do tej rozmowy. Stoicy uczą nas, że nie powinniśmy się martwić tym, czego nie możemy kontrolować. Dotyczy to również ludzi wokół nas. Nie możesz kontrolować tego, jak inni działają, ale możesz kontrolować, czy chcesz ich utrzymać w swoim życiu, czy nie. To proste, ale oto trudna część, robienie tego w ciszy. I nie zrozum mnie źle, nie chodzi o cichą zemstę ani poczucie wyższości. To po prostu świadoma decyzja, aby nie karmić już relacji, która cię zużywa. Pomyśl o tym, nie potrzebujesz dramatu, aby wyeliminować to, co ci nie służy. Nie trzeba ogłaszać czterem wiatrom, że się detoksykujesz od ludzi. Po prostu puść. To jak przestać podlewać roślinę, która już nie kwitnie. Robisz to ze spokojem, wiedząc, że nie jest już częścią twojego ogrodu. I to w porządku. Roślina podąża swoją drogą, ty podążasz swoją, a życie trwa dalej. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się spędzić czas z kimś, nawet bliskim, i wyjść z tej interakcji całkowicie wyczerpanym? To nie znaczy, że ta osoba jest zła, ale jej energia nie pasuje do twojej. Tu właśnie tkwi klucz. Wykrywanie takich relacji. Słuchaj swojego ciała, swojego umysłu. Jeśli czujesz, że każda interakcja z pewną osobą jest prawdziwym maratonem emocjonalnym, może jesteś w toksycznej relacji. Może być bolesne to przyznać, ale jest to konieczne. Tutaj wchodzi strategia ciszy. Stopniowo zmniejszaj interakcję. Przestań szukać kontaktu. Odsuń się. Nie są potrzebne wielkie gesty ani kłótnie. Po prostu przestań być dostępny. To wyzwalające, uwierz mi. Nie dlatego, że odwracasz się od świata, ale dlatego, że priorytetowo traktujesz swoje dobre samopoczucie. Czasami miłość własna to nie głośne mówienie nie, ale Ciche mówienie dość. Więc jak zidentyfikować te relacje? To proste. Jeśli za każdym razem, gdy widzisz wiadomość od tej osoby, czujesz węzeł w żołądku. Jeśli wyjście z nią zostawia cię bardziej wyczerpanym niż cały tydzień pracy. Jeśli zauważasz, że to zawsze ty dajesz i nigdy nie otrzymujesz, już masz odpowiedź. Gdy to stanie się jasne, rozpocznij proces eliminacji. Bez dramatów, bez niepotrzebnych wyjaśnień. Po prostu idź naprzód. Podsumowanie. Nie chodzi o bycie okrutnym ani trzymanie urazy. Chodzi o szanowanie siebie wystarczająco, aby nie pozwolić, by nadal drenowali energię, którą mógłbyś wykorzystać z ludźmi i zajęciami, które naprawdę cię odżywiają. W końcu klucz tkwi w byciu szczerym ze sobą i stawianiu swojego dobrego samopoczucia ponad winą lub strachem przed zranieniem innych. Zachowaj to z jasnością, mój przyjacielu. Niektórzy ludzie są jak wiatr. Czujesz ich, ale nie możesz się ich trzymać. Musisz tylko pozwolić im przejść. Zasada trzecia. Nawyki autodestrukcyjne. Czasami łapiesz się na robieniu małych rzeczy, które jeśli przyjrzysz się dokładniej, wiesz, że nie prowadzą cię nigdzie. To te działania, które na początku wydają się nieszkodliwe, ale nieświadomie zużywają twój spokój psychiczny lub fizyczny. Sam też wpadłem w tę pułapkę więcej razy, niż chciałbym przyznać. Małe nawyki autodestrukcyjne, które przechodzą niezauważone jak ciągłe kapanie, które z czasem zużywa nawet skałę. Ale co się stanie, jeśli te nawyki są skałami naszego codziennego życia? Jak je wyeliminować bez robienia skandalu? Po pierwsze, musisz je rozpoznać. I to jest trik. Nie jest łatwo. Wskazywanie tego, co nas irytuje u innych, to jedno, ale identyfikowanie tego w sobie to co innego. Wstajesz rano i bez myślenia sięgasz po telefon. Nie po coś ważnego oczywiście, ale z czystego przyzwyczajenia. Jakby twój palec był zaprogramowany do przesuwania ekranu jeszcze zanim twój mózg się obudził. Wydaje się nieszkodliwe, prawda? Dopóki nie zdasz sobie sprawy, że straciłeś 20 minut poranka zanurzonego w niczym, z umysłem już nasyconym jeszcze przed wyjściem z łóżka. To tylko jeden przykład. Robimy to z tyloma innymi rzeczami. Ta dodatkowa kawa, której nie było trzeba. Ta rozmowa, o której wiedziałeś, że nie powinieneś jej prowadzić. Ten serial, który nic ci nie daje, ale który nadal oglądasz z bezwładu. To małe rzeczy, które z czasem mogą stworzyć wielką dziurę w twoim dobrym samopoczuciu. Teraz eliminowanie tych nawyków to inna historia. Bądźmy szczerzy. Ile razy obiecywałeś zostawić coś za sobą i skończyłeś robiąc to jeszcze więcej? Jak wtedy, gdy mówisz, od jutra zacznę na poważnie, a potem jutro nadchodzi i to tylko kolejny dzień wymówek.
To tutaj wchodzi lekcja od stoików. Ci filozofowie starożytnego Rzymu wierzyli, że wielkie transformacje nie dzieją się za jednym razem, ale w małych, cichych, prawie niezauważalnych krokach. Nie musisz krzyczeć światu, że się zmienisz, ani robić wielkiego gestu. Po prostu zacznij obserwować. Kluczem jest świadomość. Kiedy zauważysz, że twoja ręka sięga po telefon bez powodu, zatrzymaj się. Nie musisz wyrzucać telefonu przez okno, chociaż to może być katartyczne. Po prostu odłóż go na bok i zrób coś innego. Coś tak prostego jak głębokie oddychanie i rozciąganie. Gdy poczujesz chęć wypicia trzeciej filiżanki kawy, zapytaj siebie, czy naprawdę tego potrzebuję? Czy to tylko przyzwyczajenie? Jeśli to tylko bezwład, zostaw filiżankę. Czasami jest to tak proste. Zatrzymanie się we właściwym momencie. Bez dramatu, bez potrzeby monumentalnych zmian. Eliminowanie nawyków autodestrukcyjnych nie oznacza, że staniesz się idealną osobą z dnia na dzień. Wszyscy mamy swoje małe wewnętrzne bitwy i to jest w porządku. Chodzi o podejście do nich z prostą strategią, cisza i konsekwencja. Jak kropla, która zamiast zużywać, powoli poleruje. A jeśli pewnego dnia poczujesz, że nie robisz postępów, pamiętaj o tym. To, co dziś wydaje się małym wysiłkiem, z czasem przemienia się w wielkie zwycięstwo. Może nie zauważysz wyników natychmiast, ale to jak sadzenie nasiona. Pewnego dnia, nie robiąc hałasu, ono rośnie i staje się drzewem. To samo dzieje się z tymi małymi dostosowaniami. Więc następnym razem, gdy zidentyfikujesz nawyk, który ci szkodzi bardziej niż pomaga, wyeliminuj go w ciszy. Nie musisz go ogłaszać ani robić wielkiego show. Po prostu puść go, krok po kroku, kropla po kropli. Jak mówił Epiktet, prawdziwa zmiana nie hałasuje, po prostu się dzieje. Zasada czwarta. Chęć kontrolowania wszystkiego. Czy kiedykolwiek czułeś, że jeśli nie masz absolutnej kontroli nad wszystkim wokół siebie, świat się zawali? Uspokój się, rozumiem. Lubimy wierzyć, że jeśli zorganizujemy każdy szczegół na milimetr i zapobiegniemy wszystkim nieprzewidzianym sytuacjom, życie będzie jak idealnie dostrojona maszyna, gdzie nic nie może pójść nie tak. Co za absurdalna idea, prawda? Ale mimo to znajdujemy się uwięzieni w tej mentalnej grze, przekonani, że możemy opanować wszystko, co nam się przydarza. To pułapka mirażem. A co gorsze, im bardziej próbujemy trzymać się kontroli, tym bardziej czujemy, że tracimy równowagę. Dlatego pytam cię, co powiesz na porzucenie tej obsesyjnej potrzeby kontroli?
Wiesz, ta mania, aby wszystko było dokładnie tak, jak sobie wyobrażamy. Chęć kontrolowania wszystkiego to nic innego jak mentalne więzienie. Takie, które budujemy cegła po cegle za każdym razem, gdy wierzymy, że wystarczającym wysiłkiem rzeczy wyjdą dokładnie tak, jak zaplanowaliśmy. Ale wiesz, co się dzieje? Wszechświat tak nie działa. Filozofia stoicka ze swoją tysiącletnią mądrością, która pozostaje tak aktualna, uczy nas, że klucz nie leży w kontrolowaniu tego, czego nie możemy, ale w puszczeniu niepotrzebnego i skupieniu się na tym, co naprawdę od nas zależy. Pomyśl o tym. Próbujemy kontrolować pogodę, opinie innych, reakcje ludzi, wyniki naszych wysiłków. Wszystko to, co w rzeczywistości nie jest w naszych rękach. To jak próba zatrzymania przypływu gołymi rękami. Kompletna strata energii. Mimo to robimy to ciągle. A co gorsze, za każdym razem, gdy coś nie wychodzi tak, jak oczekiwaliśmy, frustrujemy się, denerwujemy, jakby to była kosmiczna niesprawiedliwość. Jaka ironia, prawda? Wyobraź sobie, że nosisz plecak. Za każdym razem, gdy próbujesz kontrolować coś poza swoim zasięgiem, wkładasz do niego kamień. Na początku może nawet nie poczujesz ciężaru, ale z czasem plecak staje się nieznośnie ciężki. W końcu ten ładunek cię miażdży. Czy nie byłoby lepiej pozbyć się tych kamieni? Otworzyć przestrzeń dla tego, co naprawdę ważne, dla tego, co naprawdę możesz kontrolować, swoich emocji, swoich działań, swoich wyborów. Resztę puść. Przez długi czas sam obsesyjnie martwiłem się przewidywaniem wszystkiego, co mogłoby pójść nie tak w moim życiu. Jeśli miałem spotkanie, planowałem każde możliwe niewygodne pytanie. Jeśli umawiałem się z przyjaciółmi, martwiłem się o miejsce, o pogodę, o cokolwiek, co mogło wymknąć się spod kontroli. To było wyczerpujące. A wiesz, co się działo? Większość rzeczy, o które się martwiłem, nigdy się nie wydarzyła. W końcu zdałem sobie sprawę, że ta próba przewidywania wszystkiego nie dawała mi większej kontroli, tylko więcej lęku. Więc zacząłem puszczać. Powoli. Nauczyłem się bardziej ufać procesowi. A co się stało? Rzeczy nadal się działy. Niektóre dobre, inne nie takie. Ale czułem się lżejszy, ponieważ przestałem nosić to, co nie było moją odpowiedzialnością. Ufanie życiu nie oznacza bycia biernym lub nieodpowiedzialnym. Chodzi O dojrzałe zaakceptowanie, że są rzeczy poza naszymi rękami i że to jest w porządku. Wyeliminuj w ciszy tę potrzebę kontrolowania wszystkiego. Daj przestrzeń nieprzewidzianemu, niespodziankom, temu, co jest poza twoim zasięgiem. To nie znaczy, że powinieneś się po prostu zadomowić i przyglądać się, jak życie mija. Chodzi o uwolnienie ciężaru i zaakceptowanie, że jest część drogi, która od ciebie nie zależy. A wiesz co więcej? To wyzwalające. Pamiętaj, czasami puszczanie jest najpotężniejszą formą przejęcia kontroli. Jak napisał Marek Aureliusz w swoich medytacjach, prawdziwa kontrola leży w zdolności puszczenia tego, co niekontrolowalne. Zasada piąta. Nierealne oczekiwania. Nie wiem jak ty, ale spędziłem sporą część mojego życia wierząc, że muszę być idealny. Nikt mi tego nie mówił bezpośrednio, ale to było w powietrzu, unosząc się między dobrze intencjonalnymi komentarzami, spojrzeniami aprobaty i tym ciągłym, cichym porównywaniem z innymi. Dorosłem z mocnym przekonaniem, że spełnianie oczekiwań innych, a co gorsze moich własnych, było synonimem sukcesu. Co za wielkie kłamstwo. Jeśli się nad tym zastanowisz, próba spełnienia nierealistycznych oczekiwań jest jak próba wypełnienia studni bez dna wiadrem z dziurą. Nigdy nie kończysz, jesteś zawsze wyczerpany, a na końcu wszystko, co pozostaje, to smutna kałuża frustracji u twoich stóp. Co najbardziej ciekawe, wiele z tych oczekiwań nawet nie jest naszych. Zostały zbudowane przez innych, rodzinę, przyjaciół, społeczeństwo, a my je zaakceptowaliśmy, ponieważ w poszukiwaniu bycia lepszymi zdecydowaliśmy, że musimy je spełnić. Wykonaj szybkie ćwiczenie. Ile razy czułeś się rozczarowany, że nie osiągnąłeś czegoś, czego tak naprawdę nawet nie chciałeś? No właśnie. Nakładamy sobie cele tak wysokie, że jeśli zawiedziemy, czujemy się bezużyteczni. Jeśli nie jestem najlepszy w mojej pracy, idealnym partnerem, idealnym przyjacielem, przykładnym synem, co ze mnie zostaje? W końcu te oczekiwania kończą się, ważąc więcej niż nasze własne działania. To jak bieganie maratonu z plecakiem pełnym kamieni. Posuwasz się wolniej, męczysz się wcześniej, a nawet jeśli dotrzesz na metę, czujesz, że to zrobiłeś, wlokąc nogi. Jaki w tym sens? To tutaj wchodzi filozofia stoicka, która ma genialną wizję na ten temat. Według stoików nie możesz kontrolować tego, co inni o tobie myślą, ani zagwarantować, że wszechświat będzie działał na twoją korzyść.
To, co możesz kontrolować, to jak na to reagujesz. Kluczem jest więc zmniejszenie ładunku. Obniż te oczekiwania, które cię duszą. Jeśli będziesz oczekiwać mniej od siebie i innych, nie oznacza to, że się poddajesz. Oznacza to, że się uwalniasz. Nie jesteś już więziony ciągłą presją, aby odpowiadać niemożliwemu. Po prostu istniejesz i posuwasz się naprzód. Oczywiście ta magia nie dzieje się z dnia na dzień. Nie mówię, żebyś wyrzucił wszystkie swoje oczekiwania przez okno za jednym razem. Pomyśl o tym jak o sprzątaniu szafy pełnej starych ubrań. Najpierw spójrz na to, co ci już nie pasuje, czego nigdy naprawdę nie lubiłeś i pozbywaj się po kawałku naraz. Czasami wahasz się, czy zostawić koszulkę, ponieważ myślisz, że kiedyś ją założysz, ale w głębi wiesz, że nie. Z oczekiwaniami jest tak samo. Zacznij eliminować te, które do ciebie nie należą. Potem przejrzyj swoje własne i zapytaj się, czy są realistyczne. Nie musisz trzymać ich wszystkich. Coś, co może pomóc w zmniejszeniu oczekiwań bez tworzenia dramatu, to zmiana sposobu, w jaki do siebie mówisz. Na przykład zamiast mówić „muszę zrobić wszystko idealnie”, spróbuj „zrobię najlepiej, jak potrafię”.